Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo, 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 bardzo serdecznie, moi kochani, w kolejnym odcinku naszego The Binding of Isaac Rebirth. I kim my sobie dzisiaj zagramy? Nie mam ochoty męczyć tego The Losta póki co. Nie mam ochoty męczyć tego The Losta, nie mam ochoty męczyć tego The Losta. Więc może dziś jakiś Judas? Judas, dawaj Judaszu, pokaż, żeś wypchany kaszą, coś tam. Oprócz Judasza, dla niego kasza, elo. Elo. Widzę, że was prawda boli, hajsownicy Gibbsa. Kurwy, Jimmy Gibbs Jr. Dobra? Okej, jak na dzień dobry to możemy spróbować. Ej, bardzo fajnie. Podoba mi się bardzo. Bardzo mi się podoba to, jak statystyki moje zostały zmienione. No, nie za duży zasięg, ale tak poza tym to bardzo sympatyczny wstęp. Bardzo, bardzo sympatycznie. Żółta strzykawka jako pierwszy item jest czymś, co jeszcze potrafi zadziałać. I to tak pozytywnie zadziałać, bo zadziałać to potrafi w sumie zawsze. Piękne, o Jezus, ale obrażenie, o Jezus. Nie mogę zginąć, kurwa! Wypierdalaj, gnoju, dobra. Są trzy bomby z niego, ślicznie. Na dobry początek. Początek, żelezo, żeli papą, malapą. Kurwą, o Jezus Maria. O Jezus, to się źle skończy. Ja pierdolę, nie, nie, nie mogę takiego. Seed szybko. 203L, jeszcze raz to chcę. 23L JV 1V. 23L JV 1V. 23L JV 1V. Jeszcze raz chcę tego. Nie, nie, nie Isaaciem. 23L JV 1V. 23L JV 1V. Judas. 23L JV 1V. Jeszcze raz chcę tego Seeda. Pierdolę, pierdolę Bastion. Dawaj, dawaj. Dokładnie. Pierdolę to, przejdę tam to pomieszczenie. Przejdę to. O Jezus, teraz nie wiadomo, czy żółta strzykawka zadziała tak samo. Kurwa, ale zły jestem. Nie mogę takiego początku zawsze paścić. Nie ma szansy na to. Żółta strzykawo, zrób to, co zrobiłaś. Jest, dokładnie tak samo. Ej, to ona jest programowana na seedzie już, tak? Co zrobi? Spoko, dobra. Teraz trzeba jakoś pomyśleć, co zrobić z tym pomieszczeniem tutaj. Jak na moje to tak. I tutaj kombinujemy. W obrębie tego na razie. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. Nie, no nie mogłem tego popuścić po prostu. Było zbyt dobre. Dobra, dobra, dobra. Teraz mam to we krwi. Yeah, kurwa, zrobiliśmy to. Dobrze. Pięknie. Zobaczymy, co dalej będzie w tym runie. No ale teraz już go nie odpuszczam w takim razie. Jeden raz mogłem sobie pozwolić na coś takiego.
Żeby Seeda przepisać i spróbować go ponownie. On będzie: Gimper, cheatujesz! Gimper, cheatujesz! Wykorzystujesz możliwości, które dał ci twórca gry, żeby sobie powtarzać runy, których jesteś ciekaw. Żenujące troszeczkę. Żenujące. Skoro gra sprawiła, że przegrałeś, to powinieneś przegrać i zaakceptować rzeczywistość. Gnoju. Nie, nie, nie wolno, nie wolno. Tu nie chodzi o dobrą zabawę przede wszystkim. Tylko tu chodzi o to, żeby być najlepszym i sobie w tym nie pomagać, bo wtedy masz dłuższego penisa. No to właśnie chodzi. Kto by myślał, że po prostu chodzi o to, żeby dobrze się bawić? Kurwy. Nienawidzę was wszystkich. Dobra. Okej, mamy Book of Beliar na nowo naładowane, także sympatycznie. Trzy bomberki, ciperki nam tutaj wpadły. No i tu podejrzewam, że zaraz jakiś bossman już będzie. Bosmanie, dam ci lanie. O, piękna, piękna skała po prostu. Piękna skała, znak pedała. Yo, zgarniamy hajsy. Dobra. The Hound! No proszę bardzo, to będzie ciekawe bardzo. Znaczy, inaczej go rozpiździmy, jak podejrzewam z takimi obrażeniami każdego... Kurwo! Każdego bossa. Za cwele z nich są, nie? Straszne. Nie wiadomo, czy przed nimi spierdalać, czy co robić, nie? Bo jak uciekamy, to oni nas gonią i chcą nas zabić, ale z kolei jak nie uciekamy, to mogą nas... Co? A z kolei jak na nich biegniemy, to mogą nas tak z bliska strzelić, wtedy jest Lipton. Dobra, zabijamy cię, kolego. Nie ma tragedii. Okej, cztery piguły, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Ej, okej, to było nawet fajne. Liberty Cap, oczywiście. Jimmy Gibbs Jr. I to są telepilsy wszystko, okej. Terefere pilsy. Tears Up, pięknie. Full health, pięknie. Bad trip, niedobrze. I siup. Okej. Telepilsik jakiś tutaj. Co my tu mamy więcej za pigułki? Full health. Lemon Patty. Health up. Także i full health się przyda. Weźmiemy telepilsa ze sobą i ruszamy piętro niżej w takim razie. Bardzo fajny początek. Panie Judaszu, bardzo, bardzo fajny, sympatyczny początek. Czy my chcemy zajrzeć do sklepu? Raczej nie. Ej, z Book of Beliar i z taką prędkością strzelania i obrażeniami to będziemy rozpierdalać cycki. Będzie ślicznie, wspaniale, pięknie, bang! I tak oto pierwszy basement za nami. Ta da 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 dam, tam tam, ta dam, tam, ta da dam, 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 dam. Uwielbiam ten motyw, no uwielbiam go.
O ty kurwo! Nie zauważyłem nawet. O Jezus, to po... A nie, nie mam pod Devil Roomem, bo mam Book of Beliar, dobra. Jest sensownie. Raz. Dwa. Yeah! Kurwa, kocham, kocham! Coś pięknego, będę się zawsze spuszczał przy tej muzyce po prostu, no. To tak jakby przy motywie tej ostatniej walki z Narnii się nie jarać. No nie da się, jest zbyt dobry po prostu. No jakby się nie jarać motywem przewodnim Władcy Pierścieni, no nie da się, jest zbyt dobry. O! Small Rock has appeared in basement, ślicznie. Pięknie, o Jezus, ale wpierdalające obrażenia mam. To jest chore. Kolejny niebieski kamień. Ślicznie, ślicznie. Pięknie, panie. Kurde, mówię, jeszcze Book of Beliar będę odpalał. Jeszcze jakiś Cricket's Head do tego podejścia, żeby było pięknie. I w ogóle już będzie gites majonez. Rozpierdol, koledzy. Muszę przyznać, że dostajecie troszeczkę w pierdol. <laughs> Okej. Luck up. Fajną stopę żeśmy dostali. I ona chyba też odporność na klątwy daje? Nie jestem pewien. Oj, nie ma secret roomu tutaj. Niedobrze. Nie fajnie bardzo. O, ale dwie bombki. Także już jesteśmy na plus. Tutaj w lewo też może być secret room. Dobra, dobra. Chodźmy na bossa. Ale go rozpierdolimy, nie? Po prostu takie duże strzały mam. I taką piękną częstotliwość ich napierdalania. O Jezus, coś ślicznego te obrażenia. Coś pięknego po prostu. Jeżeli ten shot speed nie jest zbyt duży, jakby teraz ten... O Jezus, Tears Up. Jakby teraz jeszcze tutaj znaleźć tego Krampusa. Dobra, to weźmiemy. Damage up. Jakby teraz jeszcze znaleźć Krampusa. I to jest chyba Missing Page 2, prawda? Tak, taki pomazany to jest Missing Page 2, prawie na pewno. Dokładnie. Plus one Black Heart to daje. Nie, pieprzę to. Ale mamy pakt na zwiększenie obrażeń. I kolejny Tears Up, także jeżeli chodzi o obrażenia, to jesteśmy potentatami po prostu. Jeżeli o to chodzi, koliga. Pięknie. Coś miałem jakąś myśl i mi uciekła. No mniejsza. Okej, mamy 4 klucze, więc ja bym się jeszcze przeszedł po tych tutaj. Bo jedno musi być na dwa klucze i tam może być coś fajnego. Chyba że jedno z nich to biblioteka, właśnie. Dokładnie tylko o to mi chodziło. Szkoda, że Book of Revelations nie ma, ale to nie ma bez znaczenia, bo to i tak jest już po bossie na drugim basemencie, więc tak byśmy niczego nie uzyskali, bo jak mamy Book of Revelations, to jak mamy Book of Revelations, to nam się zawsze Horsemeni respią. O Jezus, to jest piękne.
Amnesia, spoko. Pheromonsy, spoko. No to telepilsy ze sobą wezmę. Jak mam Book of Revelation, to zawsze są Horsemeni, z nich wypada Ball of Bandages i albo Cube of Meat i wtedy można sobie bardzo łatwo zrobić ten achievement. Zieje na nas szatan swoim złem, ale my nie ulegniemy pokusie. Znaczy już ulegliśmy w sumie, chuj. Trudno. O kurwa, co to za chore gówno. Ała, zjebane to było. O Jezus Maria. Co za zjebane pomieszczenie. Ej, pierwszy raz takie widzę, jak w tę grę gram, nie? O Jezus. O Jezus. Co za zło. Jak to się zadziało? O Jezus. Co to było? O chuj chodzi. O chuj tu chodzi, panie. O chuj tu... Co to było? Boję się. Co to jest? To jest rak. Raka faka fą. Znaczy teratomia to się nazywa, tak? Żeby nie było dwóch raków w grze. Spoko. Tak czy siak jakaś groźna choroba pewnie. Dobra. Ej, jeżeli chodzi o obrażenia, to my jesteśmy rozpierdalaczami. Jaram się strasznie. To nie jest XL? Nie, zwykłe katakombsy, spoko. Pięknie, no. Jak gówno już na katakombsach się nie zdąża rozpędzić na nas, to już dobrze. Ło, ile pieniędzy. Dawaj pieniądza, kurwo. O kurde, tamta mucha wyrzuciła monetę. Taką piątkę. Czy ja chcę Broken Watcha brać? Tak, wezmę zawsze coś. I think it's broken. Nie jest to stopwatch, no ale. Pierdol, kim ty jesteś? Zwykłym gnojarzem. Śmieciu. Jep. A, Cube of Meat, proszę bardzo. Szkoda, że na basemencie takiego nie mieliśmy. Ej, Denial to jest chyba spacebar item, nie chcemy go. No, zdecydowanie go nie chcemy. Book of Belia wolę trzymać. Book of Beliah, jeżeli chcemy mieć jaja. To możemy tak powiedzieć. Okej. Spoko, znaczy to nie jest jakieś mega dobre, kiedy nie mam dużo zdrowia, ale mam nadzieję, że przeżyjemy jakoś. Na arenę bym poszedł. Mógłbym zgarnąć, co tam jest i się wyteleportować telepilsem. Właśnie problem z tymi Flaming Tearsami jest taki, że one, cóż, wybuchają. O, Tears Up, pięknie. O ile jeszcze można trochę Tears Upów złapać. Przy moim obecnym stadium i zadawanych obrażeniach i prędkości wystrzeliwywania tych pocisków. I każda z tych statystyk jest na jakimś chorym poziomie. Dobra, to niczego nie ma, jest tylko żebraciek. Żebraciek, kubraciek. Ale to nic się nie martwimy. Gierkę sobie przyciszymy w słuchaweczkach, okej. Pięknie.
Oj. Dobra. Elegancko. Elegancko klika. O kurde. Kurwa, no właśnie dlatego Flaming Tearsy nie są dobre aż tak. O Jezus, jakby tutaj wybuchł po prostu, to by mnie chuj strzelił. Zajrzyjmy tu. Dobra, serce jakieś. O Jezus, o kurwa. Kurwa! Złe. Jest bardzo, bardzo złe. Jest bardzo, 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 bardzo złe. <coughs> Dobra. Trafione, zatopione. Milion komentarzy na zdrowie. Czekamy. Chyba kupię serce jakieś, jeżeli tu będzie. Kurwa, nie ma. Zło. Zeło. Zeło. Co daje ten denial? Szybko zobaczmy. Może on mi coś uratuje grę. Chociaż nie sądzę, z tego co pamiętam, to nie sądzę. Plus 0,7 damage up. A to jest active item. Nie, nie chcę. Zginę, jak go wezmę. Niestety zginę, jak go wezmę, bo on... O, przepraszam was. Bo on nie daje od razu tak jakby profitów, tak? Tylko dopiero po aktywowaniu go, czyli jakby giniemy od razu. Dobra, Amnesia razy 2, nie chcemy, nie jara mnie to. Wypierdalaj, gnoju. Dobra, grubcio dostaje na mordę. Co, gnoju? O chuj! Dobra, nie trafił mnie. Pięknie. Dobra, mega maw. Pięknie, nie no, obrażenia, które zadaje, są naprawdę bardzo solidne, nie? Gorzej, że te wybuchy mnie czasami ranią, no. To jest ból. Dul w bupie niestety. Swego rodzaju. Okej, to niczego nie ma. Znaczy, no zapowiada się Secret Room. Totalnie. Totalnie to się zapowiada Secret Room. Swoją drogą tymi Flaming Tearsami powinno być niemożliwe, żeby zgasić ognisko. Tak teraz przekminiam, nie?
Kurwo. Dobra. Spadaj. Spadantos. Los amigos. Okej, wiem, o co chodzi. Chill. Ło! <laughs> Greedy głupku po prostu. Grubcze, chciwcze. Ty chciwcze. O nie. O nie. Byłem przekonany, że to nie ten item. Przepraszam. Zawsze się mylę. Reroll itemów szybko. Kurwa, nie ma. O! Jest latanie. Czemu musiałem dostać latanie akurat jak jestem takim gównem? No nie. No nie. No nie. No nie. No nie. Umrę w przeciągu, nie wiem, 10 minut. Chujnia jakaś totalna. Krócej umrę. Szybciej w sensie. Ta gilotyna jest kurwa tak chujowa. Strasznie. Dobra, weźmy jakieś serce, żeby spróbować coś tam uratować. Serc Tankian weźmy sobie. Dobra, dobra. Nienawidzę, to wymaga takiej jakiejś chorej podzielności uwagi. Nawet nie. Żeby to wymagało podzielności uwagi, to spoko. To wymaga koordynacji dwóch rzeczy jednocześnie, co jest niemożliwe, bo te dwie rzeczy mają sprzeczne interesy najczęściej. Kurwa. To jest dokładnie ta sama sytuacja co z sercem. To nie jest dobry item. On przeszkadza bardziej niż pomaga. Dobra, gówieno sobie wysadziliśmy. Mówię no, gówieno. Dobra, no jedyne co nas tutaj ratuje, to są takie chore obrażenia po prostu, tak? To jest jedyne co mi ratuje tego rana. Oj, Dana, Dana. Uratowałaś mi rana. Dobra. Carrion Queen, spoko. No nie będzie jakoś mega prosto, ale myślę, że damy sobie radę. Kurwa! Akurat musiał buchnąć, jak byłem koło niego, nie? Akurat wtedy, no nie mogło być inaczej. Wypierdalaj, gnoju. Kim ty jesteś? Zwykłym gnojarzem. Pierdol, szmato. Carrion Queen. Dobra, Pageant Boy. Dziwnie to wygląda. Bardzo dziwnie. Nie wiem, ile mam serc. Fear Shot bym wziął. Może nam coś pomoże. O, jest jakaś tragedia. Łeee, wody nie mam. Nie mam wody dla ochłody. Skończyła się. O kurwa. Miałem jedno serce. Tak dosłownie jedno. Dobra, damy radę. Spoko. Mamy milion efektów na naszych tearsach i one zadają kolosalnie dużo obrażeń i żadna gilotyna nam w tym nie przeszkodzi. Na pewno. Na pewno nie przeszkodzi. Nie śmiałaby.
Dobra, skaczące grubasy z zielonej mili. Dobra, dobra. Okej. 14 minuta 401 sekunda. Robaczywe dziunie. Takie dziunie, dziunie z syfilisem. Jak do niewłaściwego burdelu pójdziecie. Dobra. Tak to troszeczkę wygląda. O kurwa. O Jezus. Wkurwia mnie to, że jestem oddzielony od tej głowy i to mi rana zepsuło, no. O Jezus, jak mnie to denerwuje. Potwornie zły jestem. I że przez te wybuchające tirsy też dostaję, też jestem za to zły. Dobra. Okej, powinniśmy iść generalnie w górę i w lewo. Dobra. Kurwa. Kurwa. Rurwa, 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 murwa. Rurwa, murwa, rurwa, murwa. Ta da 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 da. Okej, teraz ich przyspieszyło dla odmiany. Spoko luz. Spoko luzik, arbuzik. Dobra, dobra. Pięknie. Pięknie. Elegansior. Bansior, elegansior. Dobra. To jest tak trudne. A, pierdalaj. W takim razie ja spierdalam. Dobra, gnoik tutaj zabijemy. 44 monety, także byłby fajny sklep, gdyby były w nim fajne itemy. A jejku. Jejku, jej. Nie za dobrze. Nie jestem ukontentowany tym, co się tu wydarzyło. Idziemy w lewo. Dobra. Głupie grubasy na dietę wysyłamy. Elegancko. Ja na jednym sercu jestem. To jest w ogóle żałość jakaś. Zaraz jakiś wybuch mnie zabije i tak się to skończy. Rumakowanie, kurde. O, nie wiem, jak to się stało. Ja totalnie nie mam pojęcia, jak to się stało. Masakra. Co to jest? Telepils, dobra. W razie czego to uciekniemy. O chuj. Dobrze, że tutaj stopwatch zadziałał. Czuję, że to mi bardzo uratowało grę. Dobra. Dobra, nie jest źle. Napierdalamy. Ale napierdalamy. Nie! Dobra, już się bałem, że coś złego się zastanie. Kurwa.
O Jezus, to będzie trwało milion godzin. Nie wiem, czy nie lepiej postawić na to, żeby te łzy wybuchały może, co? Tak myślę już. W ten sposób. O, dobra, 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 coś tam uderzyliśmy go. Dobra, pięknie. Zielona strzykawa, speed and range up, spoko. Spoko, no Guppy's Tail, ale umrę, jak go wezmę. Jedno serce mamy. Jest przejebane. Przejebuny jest. Oj! O Jezus. No nie! Jak? Kiedy? Gdzie? Gilotyno, kurwo. Nienawidzę was wszystkich. Tak jak serce poprzednio. Kurwy. Żal.